Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Powiem wam szczerze, dzieje się, dzieje się i to bardzo dużo. Myślałem, że prawdę mówiąc Genshin już odpuścił, przekazał pałeczkę WW i ogólnie nie będzie się działo nic fantastycznego. Jak się okazało, myliłem się, co oczywiście jest bardzo dobre, bo ja dalej kocham tą grę. I teraz tak, poleciał wczoraj trailer, który, no myślę, że chyba rozbił skarbonkę, bo dużo osób, które siedzą w lore, które interesują się, to jest dla nas po prostu prawdziwa perełka. Dla tych, którzy nie grają, śledzą tylko co nieco albo odeszli od Genshina, tego typu trailer sprawi, że przypuszczam, że chociaż część z nich na pewno będzie chciała wrócić dla samego lore, dla tego, co się będzie tam działo, co nas czeka i ogólnie wyszło fantastycznie. Ogólnie już miałem wrażenie, że przy Skirk już bardzo dociskałem śrubę, że są mega trailery, są mega zapowiedzi, są naprawdę fantastyczne te animacje. Trochę mam wrażenie, że ściągają od WW z taką animacją 3D, przekraszaną 2D i odwrotnie, co jest genialne. Super się to ogląda, naprawdę świetne. Ale przejdźmy do samego trailera. Ja go nie będę omawiał całego, bo ja myślę, że tutaj są osoby, które zrobią to dużo lepiej niż ja. Na przykład Cosiek, mogę podpiąć jego kanał w komentarzach, bo uważam, że on robi przecudowne analizy i uwielbiam gościa za to, co robi. Ale sam trailer jest świetny. Mamy spotkanie cieni, czyli takich bezpośrednich podwładnych Celestii, które, bo to są praktycznie same kobiety, nadzorują prawami świata.
まだ終わってない鍛造依頼、あと何件ある。
I dowiadujemy się w sumie bardzo dużo o tym, że na przykład... Będą spoilery fabularne, więc jeśli ktoś nie chce, to ja uważam, że ten odcinek jest do skipnięcia.
つ、そんな多く ないみ たいだし、明日から 本 気出そう。
Bądź jak ktoś nie czytał w ogóle, nie wiem, lore, nie czytał dialogów, skipował fabularkę i chce się czegoś dowiedzieć, no to znowu dla odmiany to tutaj będą takie, powiedzmy, jakieś mega skróty i takie złote myśli. Przede wszystkim tak, mamy w zwiastunie pokazaną Ronovę, bogini śmierci, która między innymi odpowiada za nałożenie klątwy na Fontaine, na to, że ci wszyscy biedni ludzie po kontaktu z wodą pierwotną zamieniali się w oceanidy. Jest też, znaczy bezpośrednio powiedziała, że jest też odpowiedzialna
ずいぶん走り回ったし、そろ そ ろ休もう。
za to, co się działo w Khaenri'ah, że cała ta jej klątwa, no to była nałożona właśnie bezpośrednio przez nią.
座って 休憩。
Problem jest taki, że w tym całym bałaganie nie widzę jakby bezpośrednich poleceń od Celestii, że to są jakby działania cieni, które one interpretują jako, że tak powinno się robić, że tak się należy i mam wrażenie, że one działają samowolnie, bez kontaktu z Celestią. Że Celestia wymyśliła zasady, stworzyła system i ona praktycznie w to nie ingeruje, tylko cienie same nadzorują cały ten świat zgodnie z zasadami, do których zostały stworzone. Takie mam wrażenie. Problem w tym, że nie wiem, gdzie jest pułap tego, co one mogą robić, powinny robić, co uważają, że jest według nich za słuszne. Bo to wiecie, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia.
まだ終わってない 短歌課題、あと何件あったっけ。
Mamy, bo tam się bardzo dużo tych postaci przewinęło, naszego boga, który zablokował podróż naszych bliźniaków, czyli Atera i Luminę.
一つ、二つ。そんなもんじゃ ないみたいだし、明日から本気出そっと。
Jest to bóg przestrzeni. Ona właściwie ma na imię Asmoday i właściwie w trailerze jej nie pokazują. Mówią, że zaginęła, są podejrzenie, że stanęła po stronie ludzi lub archonów i co może być dla nich problematyczne. I tutaj, no skoro wszystkie mają wolną wolę i postępują według określonych zasad, to pytanie, czy mają na tyle swobody, że mogą te zasady łamać. Więc tutaj też się pojawia dużo takich perełek. Mamy Istaroth, bogini czasu. To jest ta kobieta z zegarami, która tam występuje w międzyczasie. Ona była między innymi czczona w Enkanomii i kiedyś w Mondstadt. Ach, kurczę, świetnie wygląda. No po prostu podoba mi się ten motyw zegarków, zawsze uwielbiam i mimo że jej wygląd mnie aż tak nie urzeka, to jednak cały ten motyw czasu, zegarków, tego, że nikt nie wygra z czasem i tak dalej, no trochę się tutaj koliduje, no bo mamy przykładowo tą klątwę nieśmiertelności narzuconą przez Renovę, a Istaroth władzę nad czasem i właściwie oni są odporni na czas, no bo są nieśmiertelni, właściwie nie mogą umrzeć, więc tak trochę to wszystko się ze sobą łączy, chociaż tak nie do końca, widzę tu parę luk fabularnych, ale może tak miało być, może coś się zmieniło w międzyczasie, a może któraś wersja po prostu jest takim niedopowiedzeniem.
ずい ぶん走り回ったし、そろそろ休もう。
Mamy Naberius, bogini życia, mamy Rhinedottir, która... Kurczę, zaciąłem się, powiem wam szczerze. Ta relacja taka między nimi była taka dość skrupulatna, taka jakby jedna była sumieniem drugiej i niepodwójna osobowość to raczej nie jest. To wygląda trochę tak, jakby ktoś tam... Czekajcie, bo ja sobie chyba do trailera podskoczę, żeby sobie tak trochę dopowiedzieć. To było...
Wybaczcie, jak słyszycie klikanie myszką, bo sobie na szybko przewijam. Tak, Naberius to jest jakby głosem sumienia, który wpływa na Rhinedottir, więc to wygląda, znaczy jakby ktoś kogoś pochłonął, ale nie wymazał jego pamięci, jestestwa i jakby współistnieją w jednym ciele. Nie wiem, może ja to tak czytam, może nie, może ona po prostu komunikują się telepatycznie i są po prostu powiązane myślowo, a na przykład ona żyje w zupełnie innym miejscu.
じゃ あベランダのやらがま たく れてる。毎日 水やりしてるのにね。
Więc ten trailer w ogóle jest tak rozbudowany, on daje kilka odpowiedzi, ale daje tyle takich niespodzianek, takich niedopowiedzeń, takich zagadek, które chcę zgłębiać dalej, bo no, wygląda to naprawdę, naprawdę fantastycznie.
もし かして 逆にやりすぎ？
Lecimy dalej. Kogo myśmy tam jeszcze mieli? No oczywiście wspomnianie jest Piero, który obserwuje bogów i właściwie Ofen gada, że by mógł właściwie kogoś ukatrupić i nie mówię tu o archonach, którzy no, są... Wiecie, tutaj hierarchia jest bardzo, bardzo klarowna. Mamy Celestię, mamy te boskie zasady, które jakby wpływają na cały ten świat. Mamy strażniczki tych boskich zasad, czyli bogini śmierci, bogini życia, bogini czasu i bogini przestrzeni. Do tego poniżej mamy archonów, no i na samym końcu mamy ludzi, bądź jakieś takie byty, nie wiem, pośrednie, nieśmiertelne. Kurczę, ja tak, wiecie, jak czasami na spontanie gadam, to czasami coś mówię i gubię wątek. Jest to czasami trochę problematyczne, ale nie mam czasu za bardzo napisać sobie scenariusza, bo zaraz lecę do pracy. Ogólnie zwiastun jest przefantastyczny. Oczywiście to, jak oni się bawią tą koncepcją życia, budowania przestrzeni, tego, że jak coś po prostu nie wypali, to stykają palcami i po prostu to niszczą. No ale jest wyraźnie zalążek taki, że bogowie też mają swoje ograniczenia, to nie są takie totalnie wszechmocne, bądź do jakichś czynów muszą się przygotować, bo może ta klątwa nieśmiertelności to nie jest tak, że ona pstrykła palcami i nałożyła tą klątwę na nich. Może to były na przykład dziesiątki lat przygotowań, bo Khaenri'ah, jak wiemy, rozwijała się, oni ogólnie nie uznawali bogów. Więc mogło być tak, że oni widzieli, że idą w tą stronę, której nie powinni i trzeba było ich jakoś ukarać i to nie jest pstryknięcie palcem, tylko muszą zebrać odpowiednią moc, czy odpowiednią ilość dusz, czy energii księżycowej, żeby taką klątwę nałożyć i to na przykład trwało dziesiątki, może setki lat, jak ta cywilizacja istniała.
Więc zapowiada się ciekawie, Boże, jak ja jestem nakręcony. Oczywiście ja wiem, że to jest Hoyo i mam obawy, że trailer to jest po prostu taka marchewka dla tych wszystkich spragnionych tego typu motywów, że to będzie coś fantastycznego, dostaniemy na każdą łatkę godzinę story i nawet no, nie poczujemy, że się w ogóle cokolwiek dzieje. Dlatego ja nie wiem, ja wiem, że nadzieja matką głupich i to, co się tutaj dzieje, to naprawdę jest takim... Ja wiem, że większość osób używa sformułowania gotowaniem, ale taką zajawką bez pokrycia. Tego się najbardziej boję, bo gdyby to się okazało prawdą, że w tym Nod-Krai naprawdę nic nie ma, że ta fabuła tam jest denna, że ja się po prostu od tego odbiję, to ja prawdopodobnie skończę z Genshinem. Bo ile razy można dawać ludziom nadzieję, że będzie lepiej i tą nadzieję podeptać.
何か面白いことはないかい？
Naprawdę, bo w tej chwili tak dobrze jak się w WW bawię, to dawno się tak nie czułem w Genshinie i po takich zwiastunach człowiek ma chęć grać dalej, że ma chęć się logować, zbierać te rolki, że nadchodzą nowe, fantastyczne postacie, że ten świat będzie coraz bardziej kolorowy, barwny, taki bardziej dramatyczny, tajemniczy. No i wszystko, co fantastyczne, będzie w tym ujęte. I później jak się człowiek zderza któryś raz z taką ścianą, to w końcu powie dość. I ja myślę, że z mojej strony to prawdopodobnie będzie ostatnia szansa dla Genshina, że
人気すぎるのも悩ましいものだね。ま、あんなに好かれているんだから仕方ないか。
ja z nadzieją wsiąknę w ten nowy teren, w ten Nod-Krai przed Sneżnają. Ale tak jak mówię, jestem tak nahypowany, że moja największa obawa jest to, że ja się po prostu zderzę ze ścianą i po prostu zniknę. Taka jest prawda. Dobra, to tyle. Dziękuję wam wszystkim za uwagę, no i cześć, mam nadzieję, że miło się oglądało.